Witam serdecznie na czytaniu e, miesięcznym dla bliźniąt na grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. Przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Proszę traktować jako podpowiedź, wskazówkę, swego rodzaju poradę, a nie wyrocznie. To, co pokazuję, może się to już wydarzyło, może się to dzieje, kiedy oglądacie, albo dopiero przyjdzie. Teraz z jaką energią wchodzicie? To jest podstawą, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, co w głowie, w myślach, w planach, jaka jest energia przy Was, jaka z zewnątrz, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie. I koniec. Wynik, koniec miesiąca. Skorpion. Karta mówi również, że ktoś chce coś zakończyć, ale się nie kończy. Ktoś by chciał zakończyć coś definitywnie, albo zmienić coś całkowicie, żeby się coś całkowicie zmieniło, no ale coś tutaj się nie udaje. Tu pokazana jest na środku ta dwójka monet w odwrocie, która mówi wprawdzie, że ktoś jednak dokonał jakiegoś wyboru. Miał dwie opcje, czy pracy, czy, czy jakieś osoby dwie, czy dwa kierunki, no i stwierdził może, że to za dużo, jak na jego osobę, że może nie podoła temu wszystkiemu, czyli no lepiej, żeby wybrał jedną, jedną opcję. No i tu jest pokazane, jakby wybiera opcję, ale również karta na innych, no znaczy w innych taliach przedstawia jakby takie balansowanie też. No, no i widzicie, tutaj jest jakby wyjście z jakiegoś toksycznego miejsca, jakby zostawienie jakiejś toksycznej osoby, jakby uwolnienie się od jakichś osób toksycznych, czy, czy jakichś używek, czy czegoś. No. Może kiedy podejmujecie jakiś wybór, uwalniacie się od jakiejś in-, jednej osoby, która po prostu jest dla was toksyczna, która was więziła, która e, po prostu sprawiała, że e, mieliście serdecznie dosyć, że byliście na przykład, może prace dwie były, byliście uwięzieni do dwóch prac. I to było no, toksyczne, bo to jest, trzeba powiedzieć, że to jest jakieś wielkie przeciążenie, jeżeli człowiek ma jedną pracę, nieraz ciężko mu jest, a co dopiero dwie. No i tu jest pokazane jakby uwolnienie się. Co jest podstawą tego? Podstawą tego jest to, że wy tu e, walczyliście o coś. Stawialiście jakby, może walczyliście jakieś, jakieś po prostu, nie wiem, o swoją pozycję. Może chcieliście po prostu tutaj postawić i pokazać się, że wy dacie radę ze wszystkim. No. Jeżeli by chodziło o jakieś dwie osoby, no, no to znaczy, że tutaj też staraliście się bardzo, no ale tu jakieś po prostu jest pokazane jakieś kłótnie, walki były, czy są, jakieś uszczypliwości, kłamstwa, zazdrości. Tu staraliście się bardzo. No to jest pokazane, że w pozycji prostej, czyli jakby, jakby wam się coś udało, no, postawić na swoim. No. Czy może po prostu jakaś osoba nie chciała wam odpuścić. Wy tu chcieliście podjąć bardzo decyzję, czy chcecie, czy będziecie chcieć podjąć jakąś decyzję, żeby wybrnąć z jakiejś trudnej sytuacji i będziecie musieli trochę włożyć w to energii na przykład. No jest dużo buław i tutaj jest tak w pozycji odwróc-, odwróconej, tutaj akurat te trzy buławy tutaj. No, co pomaga lub przeszkadza? No można by powiedzieć, że pomaga wyjście, jakby tu ciągnąć ten wątek na przykład jakiś taki, gdzie macie dwie osoby, to, no, to, to wychodzi jakby trójkąt. No wyjście z tej iluzji, wyjście z tego e, takiego okłamywania się samego siebie. Czyli jeżeli tu jakaś osoba po prostu y, wami manipulowała trochę, e, no to wy tutaj nagle rozpoznajecie to. Dlatego tu Na przykład chcecie zakończyć jakiś romans. Tutaj też było jakieś zakochanie, bo siódemka kielichów to też mówię jakieś takie zauroczenie, może nawet nie zakochanie, bo w siódemce kielichów może być zauroczenie, bo tutaj w siódemce kielichów to jest takie wyobrażanie sobie czegoś, co nie jest naprawdę. Czyli tu mogą, może działać jakaś taka chemia, jakieś takie przyciąganie, może zauroczenie, jakieś takie, ale prawdziwa miłość to raczej chyba nie. No. Odchodzi, no, zakończenie jakiejś takiego, takiej jakby pary, zakończenie współpracy, zakończenie kontaktów. Czyli tu przestajecie się z kimś kontaktować. No, przychodzi energia króla y, monet w odwrocie. Jeżeli panie, no to tu przychodzi jakiś człowiek, byk panna koziorożec, a tu jest pokazane jakby jakieś kłótnie, jakby jakieś konflikty, jakieś starcia z tą osobą, albo szef, albo mąż, bo to jest osoba też stała w związku, no ale tu jest w odwrocie, no to on jest takim kontrolujący właśnie. No byk panna koziorożec i tutaj też się pokazuje osoba koziorożca kontrolująca. No. Może panie tu miały jakiś, jakiś wybór, jakiś romans. I teraz po prostu zdały sobie sprawę, że ta jedna osoba to ona jest po prostu e, bardzo toksyczna. Zakończyłyście z tą osobą, a ona tu dalej przychodzi i się wykłóca, przychodzi z jakimiś pretensjami, nie wiadomo dlaczego. Może poczuje się, czuje się urażona, może e, czuje się, nie wiem, z pozycji tutaj, bo tutaj król monet z pozycji jakiejś takiej rządzącej, narzucającej, no, coś. On ma pieniądze, on rządzi, on żąda, no. Nie wiem, wy macie w głowie, wasza energia. Czwórka, wy macie w głowie, żeby pobyć samemu, żeby się odizolować, uciec gdzieś, odciąć. Tu jest logiczne podejmowanie decyzji, tu jest specjalista. Tu może będziecie chcieli się poradzić, poradzić, panie przede wszystkim, poradzić jakiejś osoby.
Jakieś osoby z waszego trygonu, ale niekoniecznie, bo tak jak powiedziałam, tu może być jakiś adwokat, jakiś urzędnik, jakiś specjalista. No. Jeżeli by chodziło o jakieś sprawy jeszcze, jakieś sprawy zdrowia, no to tu będzie jakiś lekarz, bo tutaj też mogłabym widzieć jakieś problemy. Ale jakie, no nie będę mówić, dlatego że no tu tylko tak zasygnalizować chcę, żeby, że możecie mieć jakieś problemy zdrowotne i będziecie chciały się udać do jakiegoś specjalisty. Czwórka mieczy mówi również o jakichś e, sanatoriach, o jakichś przychodniach, szpitalach. No, będziecie myślały niektóre. Nie powiem które, no bo nie wiem kto i komu to będzie pasować, nie? No, także tu też może być, ale przede wszystkim jeśli chodzi o ten wątek z tego, tego związku, tych, tych jakichś osób, to może być, że tutaj też jest e, sąd jakiś i tu separacja. Wy będziecie myśleć o separacji, żeby tutaj to jak będzie jakaś osoba, czy, czy po, po prostu odizolowanie się od kogoś i podjęcie jakichś kroków prawnych może być. Bo może być tak, że wy tutaj byłyście na przykład, też jeszcze inna opcja może być, bo tu może być dużo opcji, że byłyście na przykład w jakimś trójkącie i stwierdziłyście, że ta osoba z tego trójkąta wam odpowiada. A kończycie z jakąś osobą, z którą byliście w związku, bo król monet oznacza osobę męża również. No i ten mąż tutaj oczywiście się wykłóca, bo się na przykład dowiedział o tym. No to wy tutaj podejmujecie taką decyzję, że to musicie załatwić no jakoś sądowno, sądowo-prawnie, sądowo, no to przez sądy, no. Bo przy was jest energia odejścia, no właśnie od tego króla tutaj jakiegoś takiego despotycznego, wprawdzie to nie jest ten król monet, ale tutaj jest jakiś buławiany też, może być mąż, szef, ojciec, e, jakaś osoba decyzyjna, ale może być też taka e, sytuacja, że w tym królu buław to wy podejmujecie decyzję właśnie. Stanowczo, pewnie, odważnie podejmujecie decyzję o odejściu, bo nie czujecie się związani emocjonalnie z tą osobą. Może z osobą baran, lew, strzelec. Może być, że na przykład wy nie czujecie się związane. Bo to nie jest powiedziane, że to musi być ten byk, panna, koziorożec. Może być, że to jest osoba ze związku. Ale jaki to jest znak, to nie, nie powiem wam, bo tutaj prawie wszystkie by były znaki. No. Z zewnątrz Jest tak, że tu są dwie dziewiątki, jedna w odwrocie, jedna w pozycji prostej. Tu się czujecie szczęśliwie, bo wychodzicie z jakiejś samotności. Może byłyście, czułyście się samotnie w związku i dlatego te romanse były. No dziewiątka monet również mówi o jakichś problemach finansowych i uzależnieniu też od kogoś. Też może być. Ale czujecie się tu szczęśliwi, spełnione. Szczęśliwe, spełnione, szczęśliwi, spełnieni, nie wiem. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie. Że przyjdzie do was jakiś, jakiś człowiek młody z jakąś ofertą, jakiś randek, spotkań, ale to nie będzie nic związane z miłością, bo ten as kielichów jest w odwrocie. Czy wy tu nie będziecie czuć, żeby to była miłość jakaś, jakieś uczucia. No wprawdzie przyjdzie jakiś taki um, romantyczny, ale niedojrzały. No i jakie tu jest, jakie tu jest pokazane energia. No wy tu nie będziecie walczyć o coś, jakby po prostu się zamkniecie w tych emocjach tu. Ta czwórka jest kielichów pokazana, że wy tutaj nie walczycie o nic, nie stawiacie jakichś warunków, macie serdecznie dosyć, bo ta dziewiątka była, to już jest pokazane prawie jakby dziesięć, no to już prawie jakby dość tego wszystkiego, buławy to są te po prostu, no ciężkość jest jakaś i wy tutaj odpuszczacie, jakby nie bronicie, czyli pozwalacie na to, żeby się wszystko działo tak w swoim trybie, że no co będzie, to będzie, niech się zadzieje tak, jak ma być, bo i tak nic z tego tutaj nie ma. Czwórka kielichów mówi o jakimś związku też jakimś takim skostniałym, nic się tam nie dzieje. I jeżeli by chodziło o was, no to wy też nic nie będziecie robić, po prostu tu jest pokazane, że nie będziecie się starać o coś, nie czujecie, żeby to było warte zachodu, jakiś tam związek. Czyli tu może być dlatego, dlatego te czwórki to są takie blokady e, i wy chcecie się jakby odizolować od jakiejś osoby. Może być, że wy wcale nie macie żadnych romansów, tylko po prostu tkwicie w jakimś po prostu takim e, związku, w którym nie ma równowagi, nie ma stabilności, jest po prostu toksyczność, jest e, osoba bardzo e, jakaś taka e, obsesyjna na waszym punkcie i wy tutaj podstawą No tutaj jest, że wy walczycie, walczycie z tą osobą. Wchodzicie w real, widzicie, że nie ma postępu w tym związku, w ogóle nic się nie rozwija, nic się nie dzieje. W ogóle ten związek nie, nie ma, nie ma współpracy między wami, nic się nie rozwija. I wy tu kończycie, nie chcecie z tą osobą już dalej mieć kontaktu. A ta osoba dalej tu walczy z wami, tu walczy o to, żeby być z wami. Wy tu chcecie odejść, być sami i szczęśliwi, nawet gdybyście, nawet gdybyście nie mieli wystarczających tych pieniędzy, chcecie pobyć sami i tutaj się decydujecie na to, żeby na tą separację na przykład, na to, żeby być sami. Będziecie sami, zablokowani, e, będą jakieś tu przychodzić osoby, które będą was chciały pocieszyć, ale wy tu nie chcecie wchodzić w jakieś, jakieś te nowe, z jakimiś osobami, bo nie czujecie do nich nic. Tak samo może być w pracy, że w pracy też jakieś osoby toksyczne, może być jakiś mobbing, może być jakaś, jakieś osoby, które tutaj z pozycji, z pozycji tej, no tego kierownika, że on rządzi, on stawia warunki i trzeba się podporządkować, no to wy tutaj nie. Wy będziecie wychodzić z tej energii. Nie będziecie tutaj w ogóle w takim, bo już, już być, jest przeciążenie, jest pokazane, że już macie dość. Te dziewięć buław to już jest prawie, prawie koniec. I wy tu się będziecie radzić jakichś prawników może, jakichś specjalistów, żeby po prostu no tutaj wyjść z tego. Bo tu są jakieś problemy właśnie związane z pracą, jakaś walka, jakieś tutaj osoby, jeżeli w pracy, ta, ta piątka buław to mówi o grupie osób w pracy, która, z, z którą nie ma, nie ma jakiegoś dogadania się. Na dodatek jakiś właśnie despotyczny szef. No i wy tu podejmujecie decyzję, żeby odejść od tego. Ale nic nowego nie przyjmujecie, nawet gdyby było na horyzoncie. Będziecie potrzebować sobie odpocząć psychicznie przede wszystkim od jakichś złych sytuacji, które po prostu was wyczerpały i emocjonalnie, i fizycznie. Jaka jest rada? No, być tym królem buław. Czyli ten król buław tu mówi o tym, że wy tutaj podejmujecie poważne decyzje e, i poważne, poważne działania. No to bądźcie jak ten król buław, nie? Czyli po prostu bądźcie odważne, bądźcie odważni, zdecydowani, pewni siebie, panujcie nad swoim życiem, nad swoją sytuacją. Nie pozwólcie, żeby ktoś wami rządził. Wy musicie rządzić sami sobą.
Nie żeby ktoś wami rządził. No. Tak więc tyle dla bliźniąt. Serdecznie Wam dziękuję. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.